Cześć, jestem Paul. Znajdujemy się w miejscowości Palegni w południowo-wschodniej części Francji. Wraz z rodziną w trzecim pokoleniu prowadzę gospodarstwo o powierzchni 500 hektarów, z czego 460 to uprawa ziemniaka jadalnego. Uprawiamy głównie odmiany takie jak denar, viviera, bochum, wynete, satina, jelly. Od kilku lat podjęliśmy współpracę z firmą Grain. Zapewnili nam maszyny niezbędne do produkcji. Od sadzarki po kombajny do ziemniaków. Dzięki maszynom praca jest efektywniejsza. Pierwszy kombajn to model SE 260. Ciągniony z boku dwurzędowy ze zbiornikiem sześciotonowym, przystosowany do pracy z ciągnikami od 110 koni mechanicznych. Drogim zaś jest Evo 290 z odbiornikiem 9 ton. To pierwszy na świecie kombajn ze zbiornikiem z unikalnym opatentowanym urządzeniem separującym airsep do kamieni i mokrych brył. W połączeniu ze Speedtronic maszyna ta znacznie ułatwia pracę i w większości przypadków nawet całkowicie przejmuje wykonanie koniecznych prac. Zbiory są transportowane do magazynu wstępnego, gdzie przez system tuneli i wentylatorów są osuszane. Ma to na celu zapobieganie późniejszego gnicia. Następnie trafia to na sortownię, gdzie oddziela się sadzeniaki oraz przeznaczone na sprzedaż. Na koniec przechowywane są w temperaturze 15 stopni na czas około 2 tygodnie, czekając na transport do odbiorców.